Raz, dwa, raz, raz, dwa, raz. Tu będziemy włączać, zaraz. O. Ach. Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Yurkosky z tej strony. Mam rocznicę. Skończyłem jeden rok. Mój kanał jest już od ponad roku na kanale. Troszkę opóźniony, bo tak naprawdę pierwszy odcinek był 7 lipca w tamtym roku. Teraz już mamy sierpień. Z lekkim opóźnieniem, nie będę tłumaczył czemu, z deczka jestem jełop po prostu i wydawało mi się, że 7 sierpnia była premiera pierwszego odcinka, a 7 lipca się okazało. Nieważne. Moi drodzy, przejdźmy od razu do konkretów. Nie będzie tutaj muzyki, będzie tylko moja gadka, parę statystyk, pokażę wam miejsce, gdzie nagrywam, bo myślę, że to jako tako będzie dla was ciekawe, mam nadzieję. Zacznijmy sobie, moi drodzy, od podziękowań, jakby to jest, bo to jest najważniejsza sprawa. Chciałbym podziękować każdemu z osobna, wam, moi widzowie, bo jakby bez was nie miałoby to sensu. Cieszę się bardzo, że jest was ponad 9000. Liczba duża, nieduża, to zależy, z jakiej strony patrzeć. Dla mnie jest to ogromna liczba i naprawdę nigdy bym się nie spodziewał, że uda mi się tyle osób zgromadzić wokół tego kanału i tyle osób będzie chciało mnie oglądać. Bardzo z tego powodu się cieszę. Każdy like, każda subskrypcja, każde wyświetlenie jest dla mnie ważne i z tego miejsca chciałbym wam mega, mega podziękować, bo jakby bez was byłaby zamuła po prostu. Także widzowie, jakby wielka piona dla was i wbijajcie też na Face'a, bo tutaj jest was ponad 9 koła, na Facebooku 3000, także jakby nie wszyscy jesteście na moim Facebooku, a czasem tam wrzucam różne ciekawe rzeczy, także wokół kanałowe jakby, także wbijajcie też tam, polecam. To jest pierwsza rzecz, jakby widzowie. Druga sprawa, podziękowania dla osób, dla fizycznych osób oraz dla mniejszych lub większych wytwórni, które zaufały mi w jakiś sposób, liczą się z moją opinią, czy jakkolwiek tego nie nazwać, i wysyłają mi swoje albumy w wersji fizycznej. Sam się nie odzywałem nigdy jakby do nikogo, ani do wytwórni, ani też do osób, a te osoby same się do mnie odezwały, także wielki szacun, wielkie dzięki. Planuję w przyszłości zrobić serię a propos rzeczy, które dostaję jakby fizycznie, także ta interakcja między nami będzie na pewno większa, nie tylko, że wy mi wysyłacie, a ja nic, albo coś tam zrobię, coś tam nie zrobię, ale będzie seria, która jakby jeszcze jakby zacieśni naszą współpracę. Także dziękówka, pozdrowienia serdeczne i będziemy robić dalej. I trzecie podziękowania, też nie mniej ważne, To są wszystkie osoby, które miałem okazję poznać, z którymi współpracowałem, z którymi zrobiłem odcinek podsumowanie miesiąca. No największe jakby podziękowania to dla Kuby Stemplowskiego, mordo dziękówka za zorganizowanie podsumowania roku. Mimo że filmik może nie do końca spełnił nasze oczekiwania, jeśli chodzi o sam materiał filmowy, tak już interakcje międzyludzkie, które tam zaszły, spełniły wszelkie oczekiwania i widzicie to w podsumowaniach miesiąca, gdzie każdy z tych gości się u mnie pojawia. Będą następni oczywiście. Dla was wszystkich mordy moje, wielka piona, dziękóweczka za udział w programach i co? Nagramy i wypijemy coś wierzę, już wkrótce. Także to jeśli chodzi o podziękowania. A, jeszcze jedno podziękowania, to już takie szybkie, tylko no moja żono kochana, buziaczki serdeczne, bez ciebie też było mi bardzo ciężko, moja żona wzięła naprawdę dużo na barki i jakby udostępnia mi miejsce do nagrywania i udostępnia mi czas, daje mi jakby wolną rękę i bardzo jej za to dziękuję i mua, buziaczki. Co tu będę dużo mówił. Moi drodzy, to były podziękowania. Dziękówka bardzo serdeczna. A teraz coś dla widzów, których myślę, że to zainteresuje was, czyli was wszystkich. Mam nadzieję, że was to zainteresuje. Już włączam sobie nagrywanie pulpitu. W tym momencie już mi się nagrywa pulpit, moi drodzy. Wejdziemy sobie w statystyki. Chcę wam pokazać parę statystyk, pokazać wam, ile zarobiłem przez ten rok na YouTubie, bo taka opcja biszowa jakby z wyjaśnieniem, ile hajsu i tak dalej. Nie będą to takie hajsy jak Biszu, może, ale coś tam wpadło, nie? Także sobie zerkniemy na to. Moi drodzy, jesteśmy już na moim pulpicie, siebie wrzucę na bok. No i jesteśmy, moi drodzy, na moim kanale, także wejdźmy sobie może w menadżer filmów. Wejdźmy sobie może tutaj od najpopularniejszych, gdzie to jest najczęściej oglądane. No i moi drodzy, oczywiście Tetris KN tutaj prowadzą jakby w 115 tysięcy wyświetleń. No, liczba ogromna i w ogóle szał ciał pał. Ale jak z tymi podsumowaniami jest, to wiecie, to już mówiłem przy okazji podsumowań z Dejsem i z SB Mafią. Jak się pojawią jakieś, które będą interesujące bify, to może coś takiego będę kontynuował, zobaczymy. Top 10 oczywiście będą się pojawiać, drugi najpopularniejszy filmik, to jest 61 tysięcy obejrzeń, świetna sprawa. Numer roku oczywiście też, wszystko top 10 się pojawią, szybkie piątki oczywiście również się będą pojawiać, szybkie strzały również. Tutaj statystyki to sobie sami możecie zobaczyć, jakie mam wyświetlenia, jeżeli kogoś to interesuje, ale wejdźmy sobie w coś najbardziej interesującego, czyli w Analytics, moi drodzy. W Analytics wchodzimy i więc tak, nie ostatnie 28 dni, tylko wejdźmy sobie ostatnie 365. No i moi drodzy, 131 dolarów zarobiłem przez ostatni rok. Przeliczając na kurs dolara, nie orientuję się, nie wiem, 3-4 złote może, no to niech będzie pi razy oko, pi razy drzwi, 500 zł. Szału nie ma. Licząc jakby na godziny, przeliczając to na godziny może, które poświęciłem na montaż i w ogóle na nagrywanie i tak dalej, no to myślę, że nie ma takiego kraju na świecie, w którym by się tak mało zarabiało. Także opcja robienia filmików na YouTube dla hajsu jest mało opłacalna, że tak powiem, jeśli chodzi o same wyświetlenia.
Ale przecież nie o to tutaj chodzi, moi drodzy. Bardziej mi chodzi o to i tutaj liczby inne bardzo mnie jakby cieszą, bo patrzymy na oceny pozytywne, jest 13,5 tysiąca, negatywnych 1,5 tysiąca, czyli jakby większość na plus, komentarzy 5600, dzięki za każdy z nich z osobna. Wyświetleń ogólnie jest ponad 700 tysięcy już, także liczba ogromna dla mnie. Wiadomo, że jeden klip Gangu Albanii robi 100 razy więcej, ale to nie o to chodzi przecież. Także zajaweczka kipi gęsto, moi drodzy, bardzo się z tego powodu cieszę. Z tych zarobków, tak jak widzicie, szału nie ma, ale te 500 zł biorę na kempa i tyle. I będę się dobrze z nimi bawił, myślę, z wami. Także tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o zarobki moje, jeśli chodzi o moje jakieś tam statystyki. Najważniejsze jeszcze również, wejdźmy sobie w Zobacz kanał. Moi drodzy, to wszystko bardzo pięknie wygląda, bardzo mi się to podoba estetycznie, a to jest jedyna zasługa mojego człowieka żywego. Żywu mordo, ty moja. Dzięki ci bardzo serdeczne. No jak mam tobie podziękować? No muszę, jakby... Znaczy ja wiem, jak tobie podziękować. Ja tobie podziękuję, ale tu również muszę ci podziękować, mordo. Piękna robota, wszystko to wygląda przepięknie. Ogólnie wszystko sam na kanale ogarniam, ale graficznie żywy tutaj jest, pomoc jest nieoceniona. Także jak tylko potrzebujecie porządnego, ogarniętego grafika, no to zgłaszajcie się do mnie, czy też do niego. I tyle, moi drodzy. Polecam serdecznie. Żywy, dziękóweczka piękna. I jedziemy dalej, moi drodzy. Druga ciekawa opcja, jakby specjalna do tego odcinka, to jest nagrałem materiał pokazujący moje miejsce, tutaj gdzie pracuję. Także obejrzyjcie go sobie teraz. No okej. Także wy mnie tutaj widzicie. Ja jestem tu teraz, a teraz bierzemy sobie kamerę i wam pokażę moją miejscóweczkę, gdzie nagrywam wszystko, bo czemu by nie? Ja bardzo lubiłem takie filmiki youtuberów, gdzie pokazywali jak, gdzie, co i w ogóle. Także odejdźmy sobie troszeczkę, będziecie widzieli to z dalszej perspektywy. Także co, moi drodzy, od czego by tu zacząć? Może tak, oświetlenie. Mam tu jedną lampę, która mi wali prosto na ryj. I tu jeszcze jest jedna druga, która mi oświetla bok, tak jakby. Sam sobie to rozkminiłem, nie wczuwałem się w jakieś tam wielkie porady, ale myślę, że jest alright i to już jest nowe światło, bo wszystkie wcześniejsze filmiki były nagrywane na starym świetle. No i co, moi drodzy, mamy mikrofon Blue Sparka. <laughs> Mamy Blue Spark, do tego podłączony to jest pod interfejs audio Steinberg UR22, głośniki jakieś tam laptopowe, na nich raczej mało co słucham sobie, raczej są, żeby tak sobie były. Słuchawki AKG, jeszcze mam jedne Marshalla, to już widzieliście. Monitor oczywiście, tutaj mała kamerka, jeszcze jest internetowa, czasem na niej szybkie strzały nagrywałem. Tutaj sobie stoi na pudełku od Szparka. Stoi sobie malutki taki, jak to się nazywa?
Jak to się nazywa? Boże, no, statyw. I co? Klawiatura SteelSeries, myszka Logitecha, bo jestem też taki gierkoman troszeczkę. Tu oczywiście jest jeszcze klawiatura druga Logitecha G13, jaram się nią bardzo, w Wiedźminia w nią pykam. Jest jeszcze malutka półeczka, na półeczce parę płyt, Miś Yurkosky, dwie najlepsze wydania płyt w tym roku, czyli jest, no tak do tej pory jest OSTR i Sarkast, Syn Słońca. Tutaj parę płyt tylko, nie wszystkie. Co tutaj jeszcze jest? Tu stary monitor, nie wiem, co z nim zrobić, pad do Xboxa, jeden obiektyw, którym nie nagrywam raczej. Magazyn Vibe, pierwszy, który wyszedł na papierze, dorzuciłem do niego 5 dyszek chyba. Jestem tam w pierwszej okładce nawet, znaczy na pierwszej stronie, także Vibe zawsze spoko na propsie. I co, moi drodzy, to jest moje pomieszczenie, ono wygląda tak z daleka. Tu jest moja słynna szare tło. No i tyle, to jest moje pomieszczenie. Mieszkania wam jeszcze pokazywać nie będę, kiedyś wam pokażę. Nie wiem jeszcze kiedy. Ale to jest takie ogólnie wgłębienie jakby w korytarzu, jak widzicie. O, to jestem ja. I ogólnie tu jest takie wgłębionko i to sobie zagospodarowałem, jeśli chodzi o moje nagrywki. Mam nadzieję, że było to dla was ciekawe, zobaczyć moje statystyki, czy też to, ile zarobiłem, zobaczyć moje miejsce. Tak jak już mówiłem, ja takie rzeczy zawsze takie backgroundowe bardzo lubiłem, jeśli chodzi o jakichś youtuberów. Także mam nadzieję, że sprawiło wam to jakąś frajdę. Mi tak, moi drodzy, ten rok sprawił mi wiele frajdy. Cieszę się bardzo, że założyłem ten kanał, że zrobiłem to i że to kontynuuję. Jakby miałem przez chwilę lekką zamułę, później już wróciłem i teraz będę to kontynuował. Oczywiście czasu nie mam za dużo, ale ile mogę, tyle robię. Także co, moi drodzy, nic więcej nie pozostaje mi, jak się pożegnać, podziękować wam jeszcze raz i poprosić was, to jest też najważniejsze w sumie, jeśli chodzi o ten filmik, o komentarz na dole, jak do mnie trafiliście, czy to było przez fanpage jakiegoś rapera, czy też gdzieś przeczytaliście o mnie, czy ktoś wam powiedział o mnie w szkole. Bardzo mnie to ciekawi. Dajcie znać, każdy z osobna, z moich subskrybentów, jeżeli możecie, jak do mnie trafiliście, napiszcie mi to w komentarzu. Dzięki bardzo za ten rok. Następny mam nadzieję, że będzie tak samo udany i tak samo zaskakujący, bo w najśmielszych jakby oczekiwaniach nie spodziewałem się tego, co się wydarzy przez rok, jak zaczynałem z tym kanałem. Także jestem ciekawy, jak następny rok będzie wyglądał. Czekam na niego, czekajcie na nowe rzeczy. Nowe rzeczy pojawią się już po Hip Hop Campie, teraz już jestem skupiony na nim, zaraz wyjeżdżam. Także widzimy się na campie z tymi, co się widzimy, zresztą widzę się na YouTubie. Dajcie mi znać, skąd, jak do mnie trafiliście. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, dziękuję za rok i pozdrawiam serdecznie. To był Yurkosky. Trz.